Cześć. Kandydat na prezydenta pan Robert Raczyński, który jest już oficjalnie zarejestrowany, dlatego że w zeszłym tygodniu odebrałem postanowienie z Miejskiej Komisji Wyborczej o zarejestrowaniu pana Roberta Raczyńskiego jako kandydata na prezydenta miasta Lubina, zaprezentuje jeden z pomysłów na rozwój Lubina. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za to, że Państwo znaleźli czas i przyszli na naszą konferencję prasową. Ona jest trochę nietypowa, jest bardzo tematyczna. Tematem jest oczywiście, jak widzicie Państwo, kto mi towarzyszy, łatwo zgadnąć, sport. Ale nie tylko sport, dlatego że sport musi z czegoś żyć, w związku z czym my mamy pomysły polegające na tym, jak pomóc sportowi. Pomysł ten jest kreowany tak naprawdę od 3 lat. Wyszedł ze spotkania dwóch prezesów, pana prezesa Pietryszyna i pana prezesa Szafrańca.
Dyrektora, przepraszam.
Dyrektora, przepraszam.
Ale już niedługo.
Coś się ma zmienić?
Przepraszam mecenasa Kuleszę, że go zdjąłem, ale to jest nieprawda, dementuję.
Coś będą zmiany?
Dalej jest prezesem, tak, to są te zmiany. Bym poprosił w takim razie przedstawienie pana Jurka, jeśli chodzi o sam projekt, koncepcję dotyczącą właśnie tego projektu. Pan Robert Pietryszyn był, mówię, współpomysłodawcą. My sami prowadziliśmy ponad rok już rozmowy, jeśli chodzi o tę koncepcję i owocem tej naszej współpracy jest to, co zostanie zaprezentowane przez pana dyrektora. Proszę bardzo.